Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj jest, robię nam na śniadanko jajecznicę. Też bardzo fajne śniadanko, co nie?
Mhm.
No, bardzo fajne śniadanko. Dałam troszeczkę masełka. Nie mam klarowanego, więc dałam takiego. Słuchajcie, dzisiaj sobie zjemy jajecznicę. Bułeczkę już posmarowałam paszczetem. O, taką szybką jajecznicę. I tutaj mam, patrzcie, e, kawałeczek papryki czerwonej i jednego pomidorka. Na malutką kosteczkę pokroiłam, żeby mi się szybko, e, jak to się nazywa, tak, e, no, tak poddusił, co nie, żeby się zrobił mięciutki. Jak się zrobi miękkie, o, to tutaj mam szpinak.
Szpinak.
My szpinak bardzo lubimy, co nie?
Co nie?
O, no. Damy troszkę tutaj soli. O. Ja mam tą sól taką, tą himalajską, to ona jest taka mniej słona. O, i będziemy mieli bardzo dobre śniadanko i sycące, że... O.
I cały czas zagwózdka z pontonem, co nie?
Tak, rozkładać czy nie rozkładać?
No.
<laughs>
No wiatr taki, że kurde.
No wiatr, słuchajcie, jest słoneczko, ciepło, ale jest okropny wiatr.
Ciepło.
No co z tego, że wypłyniemy, jak będzie nas majtać po tych falach jak...
No, będzie nas nosić, no.
O, także chwilka z tym szpinem. Dajmy tu, tak. A ktoś tam się pytał e, e, z was, gdzie wysyłać zdjęcia, jak żeście coś tam mieli, jakąś potrawę. Słuchajcie, wysyłajcie zdjęcia na adres be, razem z małej litery Becia gotuje małpa op kropka p l. Ja jak przyjedziemy już do domu, a już, już niedługo, powiem wam, że już mi się, już, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Już bym chciała do swojej kuchni. No i to jest już, już mięciutkie, także damy teraz na to szpinaku. Szpinak też wystarczy chwilka. Co nie?
No.
Chwilka szpinak.
Trzy razy ryby łapałem, nawet brania.
Tak. Normalnie nie. Pierwszy raz mamy w maju te, taką pogodę. W tamtym roku...
Nawet jakby było branie, to by nie było widać, bo tak szarpie.
Tak. Bo tak, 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 tak wiatr jest po prostu. E, ale słuchajcie, w tamtym roku w maju to mieliśmy plus trzydzieści stopni. Normalnie tak, ludzie się kąpali.
Zero wiatru. No.
A w tym roku ja to, słuchajcie, nie będę jajka sobie wyłożę tak jak... Jeszcze chwilkę.
Ta musi zmięknąć.
Chwilkę. Tak, chwilkę musi zmięknąć szpinak. Szukam pokrywki, czy jakaś mi tu będzie chociaż trochę pasować? Gdzie?
Za mała.
Za mała, a większa jest? O. Ciężko. Patrz.
Też za mała.
Ale mamy talerz. Przykryjemy na chwilę, słuchajcie, talerzem. No trzeba sobie jakoś radzić. Ciekawe, czy talerz będzie chociaż dobry. O, dobry będzie. No. Nie zapomnijcie, że ostatnio na filmiku mówiłam pierwszych dziesięć osób. Tak, jeżeli, bo nie wiem, czy tam będzie, czy nie, to wyślę kartki e, pocztowe. O. I słuchajcie, to już jest mięciutkie, bo to jeszcze i tak będzie ze dwie trzy minuty z jajeczkami. I teraz damy na to jajeczka. O, tak. O, patrz, jedno mi się rozwaliło. No trudno.
No to co?
Tak, jeszcze jajka posolimy troszkę. I przykrywam na trzy cztery minuty, żeby mi się ścięło. I, i zaraz zobaczycie. No w domu oczywiście przykryjecie pokrywką. Ja muszę talerzem i na malutki gaz.
Talerzem.
I zobaczymy za trzy cztery minutki. No i mamy fajne, zobaczcie. Ale gorące śniadanko. Ale patrz, jeszcze chwilkę, zobacz.
No jeszcze, jeszcze.
Ale to już
Jeszcze ze dwie minutki.
trzeba. Tak, ale zobaczcie, jak ładnie będzie wyglądać śniadanko.
Mhm.
Przewróciłam patelnię. Także widzicie, można naprawdę y, tanim sposobem zrobić sobie śniadanko. A tak byście poszli do restauracji, no to tak podejrzewam, że od dwudziestu do trzydziestu złotych za osobę by trzeba było dać za śniadanie. A tutaj dziesięć jajek, ale pięć nam zostało na jeszcze jedno śniadanie. Zrobimy sobie w dniu wyjazdu. Papryka, ten, do tego kawkę zrobiłam.
No.
No.
Jeszcze się troszkę podpieką, żeby białko się porządnie ścięło.
Mhm.
Chyba przykryjesz, nie?
Tak, później wam...
Czy nie? Jeszcze no.
No, jeszcze trochę, jeszcze chwilkę przykryję. Później wam porobię, na samym końcu, porobię wam troszkę zdjęć. Kto będzie miał ochotę, to sobie e, po, o, poogląda.
Zdjęć czego?
Zdjęć, no, ośrodka tutaj. No, także do zobaczenia, kochani. <laughs> Życzę wam miłego dnia. Pa, pa.
No, papa.